Cześć, Jacek z Cosmetic Garden. E, dzięki, że oglądacie znowu moje wideo. Słuchajcie, e, chcę wam dzisiaj pokazać kilka rzeczy nowych, które zrobiliśmy, które zrobiłem. E, dopiero co w zasadzie część z nich pokroiłem i nawet możecie zobaczyć, tutaj na stole są ciągle kawałki mydełek, które kroiliśmy dość niedawno. Są to dwa mydełka, oba robione metodą na gorąco. Jak już na pewno wiecie, to metoda na gorąco polega, jest mydło jakby końcowy efekt, czyli mydło, jakością nie różni się od mydła robionego metodą na zimno, natomiast jest ono gotowe do użytku zaraz po zrobieniu. Takim mankamentem tego, tej metody jest to, że jakby daje bardzo ograniczoną możliwość pracy z mydłem i zrobienia jakichś pięknych kształtów czy coś takiego. Mamy tutaj dwa mydła. Te mydła są z aktywnym węglem, który tutaj, jak widzicie, jest ten węgiel wszędzie widoczny. Ono, no powiem wam szczerze, że mnie osobiście się podoba, jest dwukolorowe, to jest o takim zapachu egzotycznym, jak widzicie dwa kolory, żółty i taki lekko różowy, no i oczywiście ten bardzo odróżniający się czarny, czyli ten węgiel. Węgiel, jak robicie mydło, ten węgiel aktywny nie spowoduje, że przebarwi on mydło, to mydło będzie cały czas się pieniło tak samo. Pomimo tego, że ten kolor jest tam dość intensywny. No spójrzcie na to, wygląda to dość interesująco. Ta metoda na gorąco powoduje, że to mydło wygląda tak naprawdę ręcznie robione, dlatego my tego z góry tutaj nie obcinamy. Chociaż tak szczerze powiedziawszy, powiem wam, jakbyśmy to obcięli, to mydełko było bardzo ładne i wyglądałoby jak robione metodą na zimno. No to to jest to mydełko. To drugie mydełko, które chcę wam pokazać, to jest mydełko o zapachu mango z połączeniem z kolendrą. Czyli bardzo ciekawy zapach, też dwa kolory, zielono-żółty. Tutaj, jak widzicie, w obu przypadkach są zrobione takie logi, czyli te logi też sprzedajemy, słuchajcie, na naszym sklepie na eBayu, tutaj w Ameryce. Te logi są około kilogramowe logi mydła. One są dość miękkie i można je pokroić. Dużo ludzi sobie właśnie kupuje to, czy na w zasadzie nawet małe sklepiki kupują to, bo oni sobie to sami pakują jakby pod swoją marką. Jest to jakby ułatwienie, a natomiast część ludzi, którzy kupuje na prezenty, też wybiera takie logi, bo sami sobie pokroją wielkość mydła, jaką chcą, wiedzą, jaką ilość osób chcą obdarować i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, którą wam chciałem pokazać, są to sole, które zrobiliśmy też dość niedawno. Sole albo za, o zapachu, no to nie jest w zasadzie zapachu, bo to jest z lawendą, lub sole z grejpfrutem.
Tutaj mam takie próbki, które ja wożę wszędzie ze sobą, jak gdzieś jeżdżę pokazywać te nasze rzeczy. I zaraz wam pokażę, jak te sole wyglądają. One są całkowicie naturalne. Te sole, co mają, zanim wam jeszcze pokażę, to powiem wam, co one mają w środku. Jest, jest to sól lecznicza, do tego jest dodawana sól morska. Mamy wyciąg czy olejek eteryczny z lawendy w tym przypadku, w tym, w tym drugim przypadku jest to z olejek z grejpfruta. Mamy te zioła, czyli te, te wszystkie botaniczne um, wiórki. Tutaj mamy y, ususzoną lawendę, tutaj mamy um, skórkę z grejpfruta ususzoną i dodaną do tego. Jest w tym gliceryna y, dla no, lepszego nawilżania. Jest tutaj witamina E w płynie i jest olej ze słodkich migdałów, czyli wszystko jakby naturalne. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Ponieważ jest to wszystko naturalne, my jakby w tym przypadku, widzicie, ta sól jest taka troszkę zbita, dlatego że to jest ten olej ze słodkich migdałów, różno takich, dużo różnych takich oleistych rzeczy. Co chciałem Wam powiedzieć, ponieważ jest to całkowicie naturalne, nie ma żadnych jakby substancji konserwujących, dlatego my jakby tą pałeczkę bezpieczeństwa oddajemy klientowi. Co to oznacza? My po prostu dołączamy do tego ulotkę, żeby używać tylko i wyłącznie czystych um, jakichś tam szczoteczek czy łyżeczek, jak się nabiera te sole, żeby jeżeli tam woda się dostanie, bo wiadomo, przy wodzie rosną wszystkie bakterie, jakieś tam grzyby i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli woda się dostanie, no to trzeba to zużyć bardzo, bardzo szybko. To jest pakowane w ciemne słoiczki dla w zasadzie, no dlatego, żeby tego, żeby zapobiec temu wzrostu bakterii i, i jakichś grzybów. No i te wszystkie informacje dajemy klientowi, dlatego że nie chcemy jakby dodawać substancji konserwujących do tego, bo jest to tak wspaniały produkt bez konserwantów, że wiele osób docenia to w ten sposób i woli sobie to zużyć właśnie tak, a nie inaczej. Opakowanie, jak widzicie, mieści się w mojej, w mojej dłoni. Jest to około, jest to, nie jest to duże opakowanie, to starczy zaledwie na kilka, jeżeli w zależności jak oczywiście ile będziecie sypać, bo to jest coś, co, co dla waszego uznania jest, według waszego uznania dodajecie, no to to opakowanie nie starczy na długo, ale jest powód tego, dlatego że nie chcemy właśnie, żeby to opakowanie stało na półkach bez konserwantów. Pamiętajcie, że im większe rzeczy, tym dłużej je używacie i oczywiście co za tym idzie, dłużej one stoją na półce. My nie chcemy tego, chcemy, żeby to było powiedzmy w ciągu miesiąca zużyte.
I, i w ten sposób jakby zabezpieczamy również siebie i klienta przed tym, żeby te bakterie w tym nie rosły. Jako tako bakterie nie, nie będą w tym rosły, jeżeli tam się nic jakby wodnego nie dostanie, bo tutaj nie ma wody, więc Na, nie powinno nic się tutaj rozwijać. Natomiast tak jak mówię, jeżeli byście na przykład wsypywali to i dodali na przykład łyżeczkę do wody i potem tą łyżeczkę z powrotem do tego, no to wiadomo, już to będzie zanieczyszczone wodą i już ten rozwój bakterii jest. Najlepiej w zasadzie zawsze mówimy, żeby sobie po prostu sypać to do, do wanny, czy tam jeżeli robimy jakiś um, napar z czegoś, czy jeżeli chcemy przemywać nogi, czy coś takiego, to żeby po prostu sobie troszeczkę tego sypać. No to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Jeszcze raz dwa mydełka robione metodą na gorąco z aktywnym węglem i, i nasze sole. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!